Cześć, siemanko, ja jestem KhmeHan i dzisiaj odcinek, kurczę, no mam zajawę, dzisiaj odcinek z League of Legends. Cholera, nie pamiętam, kiedy ostatni raz grałem w tą grę, kiedy, kol, kiedy ostatni raz yy, nagrywałem coś z tej gry, może wy pamiętacie, jak nie pamiętacie, no to chyba dobrze, że nie pamiętacie, bo wtedy nubiłem, naprawdę chyba. W H D C, no i świetnie. Dzisiaj LOL, mm, pięć na pięć sobie pykniemy, pykniemy sobie rundkę tą oto panienką Lux gramy dzisiaj. Mm. No i będziemy próbować tutaj rozkminić cały temat, kurka wodna, dawno nie grałem, dawno, dawno, dawno nie, nie ogarniałem tej gry. Jestem ciekaw, jak to, jak to za chwilę będzie tu wyglądać. Bo może być, może być ciekawie. Kurwa, w te krzaczory, dobra, chuj, wejdę. Kurwa, ten Lucjan. Chciałem, właśnie, chciałem nagrać Lucjanem ten odcinek. Pojawił się Lucjan, kleryk broni, czy jak mu tam. No i chciałem nagrać, ale zobaczyłem na mój team, który sobie wydziubał samych adeków, prócz Kennena oczywiście. Kennen ogarnął, na mida sobie wziął gość tą postać. Ja chciałem grać A D carry, no ale cholera nie wyszło, bo, bo, bo... No już Master G, Jayce, tak? Jayce, dobrze mówię? Jayce i, i, i Rengar. I to było już kurwa komplet, komplet, komplet A D. Bez tanka, bez niczego tutaj gramy. Bez tanka gramy, także jest Lipton. No zginiesz, mata! <laughs> No, yy, no, Lucjanka chciałem nagrać, nie wyszło. Lu-, Lucjanka sobie właśnie yy, udupiłem. Nie oddam minionów, ja też się muszę nafidować. Kurwa, aj.
Jasna sprawa.
Nie ma kurwa tak lekko. Moje. Hehe. O, Sona przyszła, widzicie? Ło, ale jej wypalił. Ale jej przyjebał. Skurwysyn ma rozmach.
Myślę pozytywnie.
Kurwa, niepotrzebnie to zużyłem. Tego stunka.
Wow, wow. Ale on z tego napierdziela, jest szybki. Cholera. No jebnij jej.
Przeciwnik pokonany.
Prawie się udało. Dobra, wezmę tutaj. Yy, trochę jednak pogram w supporta. Wejdę, będę go supportował trochę. Może, może coś się tu uda. Tą Sonę rozjebać.
Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem.
Jak na razie to mam, mam, mam dwa itemy na regenerację many. Tutaj many będzie mi bardzo dużo schodzić. To na pewno. Łapcie. A gość krzyczy lag. Lagi ma. Patrzcie to, ale on wypala. A ona go leczy jeszcze. A ja bez many. No przypał. Dobra. Dobra, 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 dobra. Oger, oger, oger. Tu jak najdłużej przytrzymać, żeby random line nam się nie zrobił. Wow, ty spierdzielaj. Nie miałem many, chciałem go pierdolnąć z leczenia. Z mojego W. No, ja pierdolę. Z W mu chciałem dać życia trochę, ale też mnie rozpierdzielają ludzie. Używają właśnie tej bariery, <laughs> myśląc, że ona coś zrobi. Yy, damage'u. Nie wiem, po cholerę tego tak używają, no kurwa, ciężko przeczytać. Hmm. Dobra, Jayce już tutaj leci. On nie widzi, bo tutaj ward stoi. Ich ward. On nie widzi na, na sto pro. No, ja się cofnę, zdążyłem się cofnąć. Dobra, pierwszy regen many oczywiście. Trochę w A P.
Jasna sprawa.
Życie i ogień. Dobra, dobra, dobra. Biegnij. trzysta trzydzieści prędkości. No porażka trochę.
Przeciwnik pokonany. Myślę pozytywnie.
Ale już biegniemy wzmocnieni i mocniejsi. Będziemy nadupcać. On ma przy, przywalony ten skill w momencie...
Yeah! Double kill! Dwa trupy. Lux tu rządzi. On ma przejebany skill w momencie, czekajcie, już wam mówię, z W jak wypierdzieli w przeciwnika i później do niego strzela, to dostaje bonusy, bonusy do, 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 do prędkości ruchu. Także to jest przypał trochę. Ale dobrze zaczęliśmy. trzy zero zero dwadzieścia minionków. Wow, dlaczego ja ich nie last hituję? Hmm. Tura trochę S S, Kennen, S S, ale gdzie S S? Na top czy na bot? Łap, aj cholera. Nie doszło go to. W krzaczory tutaj. Ja ciebie też widzę. Haha! Haha, też ciebie widzę. Patrzcie, jak mu się ładnie morda świeci. Nie dogonisz mnie. Nie masz szans. Przyjacielu mojej zdechłej pszczoły. Jest tu w krzakach. No dalej, Jayce. Mamy ulta. Mamy ulta. A, piźniemy mu. Później zobaczycie, te ulty będą wchodzić co kilka sekund. Na pewno, na pewno w niski cooldown będę chciał polecieć. Haha. Trochę go tutaj troluję. Tego mojego, nie daję mu minionów. Ale jeszcze, jeszcze chyba ten kapelusz, różdżka raczej. Ta mega różdżka kosztowała tysiąc sześćset z tego co pamiętam. Także do tego będę dążył teraz. Jeszcze trochę muszę mu tu nakraść. O, mu przykurwił. Z laserowej dzidy. Ciskamy tura, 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 tura.
Myślę pozytywnie.
No widzicie, jest ten problem cholera z tą maną. Go trzeba szybko rozwiązać. Może być nieciekawie.
Patrzcie, jak się boi. Bęk, bęk.
Przeciwnik pokonany.
Bęk. <laughs> Gdyby on nie zaspał. Panie, panie, no proszę. Ja, ja się cofnę. Ja się cofam. Kupić item. Tak, to o czym mówiłem. Życie. Kurde. Aj, Warda mogłem kupić. Życie.
Oświetlę drogę.
I ciśniem dalej.
Seryjny zabójca.
Zrobimy czystego A P K.
Koniec serii.
Bez jakiegoś tam supporta, supportowania. Rengar padł. Jak mu tu idzie? trzy jeden jeden.
Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem. Sojusznik pokonany.
Ona go tam leczy, cholera jasna. Ha, widzicie, kurwa? Wpadł mes. Mes i już tutaj od razu krok w tył był. No to jeszcze cholera bez, bez butów napierdalam. Toż to kurde, tak nie może być. No.
Pustoszenie.
Ło, tylko kurwa tego Ignite'a straciłem.
Damy radę.
No, twój, dobrze gościu. Dobry kurde agent, szefie, dobrze. Pięknie, so close. Oh my god.
Jasna sprawa.
No, dalej, Turka zjedziemy. Wieżyczka, kurde, siądzie.
Podpalmy ich.
I się cofnę po buty, bo bez sufiksów to dupa, dupa, dużo nie zrobimy. Jeszcze jeden. Bęk.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Jestem ciekaw, kiedy mi tutaj jakiś dżungler przyjdzie. Kto u nich dżungluje? O, Kennen, spierdzielaj, wariacie. O, to jest dobre. Kupię na razie to. Kupię to.
Przeciwnik pokonany.
dziesięć procent czasu szybciej. Będę mógł ze skilli korzystać.
Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem.
Także, także, także to jest niegłupie. Sona się tam męczy. U mnie na lajnie.
Zajmę się tym.
Tura rozłożymy. Co by nie było, że nic nie widać. I tak będziemy, kurde, ciskać S S. Ach chuj, użyjemy tego stuna do ataku na creepy.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Mamy nad nimi przewagę. Przywoływacz się rozłączył.
Ja pierdzielę. No i teraz Jayce. Ja nie wiem, czy sam sobie raczej nie poradzę tutaj z nimi dwoma.
Sojusznik pokonany.
Dobra, możemy zejść, zejść z line'a.
Lubię, kiedy wszystko...
Już zaczął się random. Może być za chwilę ciekawie. Nasus. Nasus tutaj wariuje.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
No i gdzie tam spierdalasz?
Myślę pozytywnie. Udało ci się zabić.
Bang, motherfucker! <laughs> Haha!
Nie do powstrzymania.
Teraz ty? Ten Rengar, jakby on zrobił krok w przód w moją stronę. On by dostał życia, tą tarczę, taką barierę. O, jest Jayce.
Przywoływacz wrócił do gry.
Oh my god, Lux. You really fit. Tak, tak, nafidowali mnie.
Oświetlę drogę.
No, także, tak jak mówiłem, tego kurde Lucjana chciałem nagrać wam.
Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z...
Ale będzie odcinek, będzie z Lucjanem, będzie kurde na pewno. Też swoją drogą, ktoś mnie się ostatnio zapytał, co mam zamiar w przyszłości nagrywać. Yy, na Originie graczom premium, bo gracze premium z B F trzy oczywiście tutaj mówię. Już dostali na Origin, wiecie, tam są te okładeczki, jak ktoś ma Origina ogarnia, to tam wiecie, okładeczki z grami, jakie posiadacie. I, i już mam na przykład okładeczkę z, z betą Battlefielda czwartego, także jeżeli będzie można nagrywać betę Battlefielda czwartego, bo z alfą był taki przypał, że nie można było nagrywać.
Pokonany.
Ludzie nagrywający alfę, wrzucający filmik do sieci, dostawali automatycznie blokadę na tą alfę.
Przeciwnik pokonany.
Nie można było nagrywać. Jeżeli będzie można betę nagrywać, a chyba będzie można, to, to, to tego oczekujcie, bo ja, ja czekam, ja czekam na tę grę.
Przeciwnik pokonany.
Patrzcie, jak Kha'Zix dostał, kurwa, z, <laughs> z R jak dostał. <laughs> Co byś nam nie spierdolił? Dziękujemy. Panu już podziękujemy. <laughs> No i, i tego B F K będę chciał nagrywać, tak jak mówię. To będzie bardzo ciekawe kolejne doświadczenie z kolejnym F P S-em, a tych F P S-ów, wierzcie mi, ja już w swoim żywocie trochę przerobiłem. Było ich całkiem sporo. I na tego jak na razie czekam najbardziej. W Call of Duty cztery odcinki nagrałem, ale widzę, że się nie przyjęło, także...
Seryjny zabójca. Zniszczono twoją wieżę.
O kurwa, bota nam zjechali. Także, także... Call of Duty nie będę nagrywał. Skoro nikt nie chce tego oglądać, to na cholerę się męczyć. Stwierdziłem. Ale też mam kolejne nowe gierki, bo mam i Dead Space'y, i, i inne chuje muje dzikie węże. Wow. Dobrze, Kennen.
Przeciwnik pokonany.
Do, dobra, sobie wziął. Nie mamy mu tego za złe, a moje są miniony. No i nie nagrywam tego koda, skoro nikt nie chce tego oglądać.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Koniec serii.
Ale ja już tutaj feed dostałem ostry na żarty. sześć zero cztery sto jedenaście milionów. Ja
Seryjny zabójca.
lubię to.
Koniec serii. Przeciwnik pokonany.
To sobie złożymy. I czy oni już zauważyli, że pod A P jestem za mocny? Chyba jeszcze nie, bo nikt się tu nie broni. Hmm, co by tu ogarnąć? Pancerz, pancerz, pancerz. A ten Lucjan nie gra, także pancerz ma Lucjan, Lucjan. A wkuje. Hmm. Dobra, będę składał tamten, tamtą klepsydrę, czy co to tam jest, co to jest. Tak, klepsydra, czegoś tam, nie będę tego czytał, bo kurwa jeszcze się śmiać będziecie. <laughs> No. No i to co do nagrywek, to na pewno Battlefield cztery. Mirror's Edge mam. Nie wiem, czy kojarzycie taką grę. Ostatnio mm, zakupiłem sobie. Zajebista gierka. Może z tego serię pociągnę.
Przeciwnik pokonany.
Bo, bo jest zacna.
Sojusznik pokonany.
Aj, padł ten, padł ten Jayce. Dobra, już tam sobie nie szczędzimy, walimy z kół, nawet na creepy.
Wow, Evelynn. Łap to.
Przeciwnik pokonany.
Tempadzido. No i Mirror's Edge. To jest zajebista giera. Tam nie pójdziesz, nie ma mowy. Panowie, panowie, na topie co się dzieje.
Damy radę.
O może tak prędkość ataku zrobić tej Lux, ale to byłaby jazda.
Przeciwnik pokonany.
Wiem, że tak się nie buduje Lux, ale tak jej do, dojebać? Kennen, Kennen. Nie zauważyłem, że go tutaj cisną jak burą sucz.
Przeciwnik pokonany. Seryjny zabójca.
Masz trochę życia. I Lucjan. Skurwysyn broni.
Seryjny zabójca.
Super, udało się go chwycić. Pięknie, to, to już jest G G, dwadzieścia osiem do ośmiu. Hmm.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
To już jest y, raczej koniec. Wy sobie jedźcie tym midem. Chodź, chodź master, zjedziemy na Susa.
Sojusznik pokonany.
No, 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 no. No chodź, że kurde, dlaczego nie przebiegłeś na Susa ze mną bić? Bęk. Trafione ulti.
Podpalmy ich.
Plum, plum, plum. Takie dziwne dźwięki ona wydaje. Wow. Dałem radę ją chwycić. Aj, ale co z tego, jak ona sobie już tu jakąś, kurwa, osłonę dojebała.
Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem.
Nie ma jej już. Hm. Tego podcast użyjemy.
Skup się na walce.
Nie no, przeciwnika to mi chyba trochę tragicznego, to trochę. No, niezbyt, niezbyt takiego dobrego dobrało.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Patrz, kurwa, ja bez butów teraz.
Ja bez butów, oh my god. Fuck! Co to było jej ulti? Gdzie spierdalasz? Hehe, legenda!
Oświetlę drogę.
No i tu Jayce. A, koniec serii, ale dojeb... O, napadnie. Wow! Widzieliście to? To było ulti ludzka. Fajnie to wygląda, jak on tak przybiegnie i tak bang, bang, bang napierdala. On może się jeszcze poruszać w trakcie tego ulti trwania. Także no postać, postać mi się podoba, mi się podoba. Ciekawe kiedy ją znerfią, bo też jest mocna. O kurwa, Nasus tutaj. Na dole harasuje.
Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem.
No, Kennen, Kennen tutaj wypala na Nasusa. Dobrze, dobrze mistrzu, dajesz, kurwa, flesza miał. I spierdzielił.
Jasna sprawa.
A to tam było więcej minionów. Dobra. Trzeba byłoby hajs na jakieś trampole. No, idziemy tutaj. Aj, chyba nawet nie zdążę dobiec.
Oświetlę drogę.
To zbijemy, minionki sobie pójdą. Bot, top, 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 panowie.
Ruszam.
Jedziesz! G G! Kurwa, Evelynn, ona mnie tutaj tym swoim szybkim bieganiem irytuje trochę.
Myślę pozytywnie.
Doleci? Nie doleciał. Ale łap to. Bęk. Hehe. Aj, Kennen się tu wpierdala w teamfight. Nie, nie, nie zwróciłem uwagi na to nawet. Kurwa, za szybko. Co ty zrobiłeś, Kamy? Dobra, chodźcie, push, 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 push.
Sojusznik pokonany. Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem.
Pomożemy temu małemu skurwysynkowi.
Koniec serii.
Ło, kurka woda. Nie, i zaczynam lamić. Osiem, dwa dedy zaliczyłem pod rząd. Nie, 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 nie może tak być. Bez obuwia nic nie zrobimy. A ja nie chcę obuwia do prędkości ruchu, tylko skracający czas odnowienia. Ile mamy teraz? Przykładowo osiem trzydzieści sześć na tym, a w tym momencie sześć siedemdziesiąt jeden. Także to jest bardzo dużo, du-, dużo, dużo, dużo to daje. Tu sobie kupimy i teraz pięćset hajsu, hajs, hajs, hajs się musi zgadzać. Kupię te wardy.
Damy radę!
Już ogień, ogień, ogień. Ulti co trzydzieści i pół sekundy. O, już zbliżamy się do takiego dobrego poziomu. Z E te creepy powinny siąść. Tak właśnie.
Przeciwnik pokonany.
Jeden ward. Drugi ward. I wy się tam kurwa bijcie, a ja niepostrzeżenie wejdę wam w waszą bazę.
Skup się na walce. Koniec serii.
O to mi właśnie chodzi, żeby ze stuna też walić jak praktycznie z normalnego ataku. O, bęk, minion siada.
Seryjnym zabójcą. Cienie. Dwa trupy.
Dwa trupy, Jayce się też rozkręcił. Dobrze.
Spustoszenie.
O, i taki kurde stun przeleciał przez creepa. Szybki cooldown, prawie siedem sekund. Także już taki ładny ten stan.
Dobra, spierdalamy, my jednak nie stankujemy wieży.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Gdzie spierdalasz? O, G G! Z tej strony mówił dla was Kamehan KhnGame z League of Legends. Dawno nie graliśmy, ale Lux naprawdę potraktowaliśmy ich ciężko. Tymczasem piąteczka, yo, cześć!